Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale PKP Inne Pociągi. Nikt by się nie spodziewał wyjazdu do Warszawy, ale jesteśmy. Przejedziemy się dzisiaj metrem, linią M1 z Ursynowa do Starówki ogólnie. Do Ratusz Arsenał jakimś tramwajem czy autobusem podjedziemy. Może trafi się na Skodę w Warszawie. Wchodzimy właśnie do stacji metra Ursynów. Tak to wygląda. Już nagrywałem z tej stacji, stacja dużo ma we mnie sentymentów. Idziemy już na peron stacji Ursynów. Na Ursynowie jest tutaj taki niski sufit z powodu tego, że tam jest hala, taka ciekawostka. I teraz zobaczmy, jaki będzie pociąg. Stary model. To dobra, już pojedziemy sobie starym. I wjeżdża pociąg metra w kierunku Młocin. My nim pojedziemy do ratusza Arsenał.
Następna stacja Wilanowska. Następna stacja Wierzbno. Następna stacja Politechnika.
Centrum. Convenient change to suburban and long-distance trains.
Możliwość przesiadki do pociągów linii metra M2.
Next station, Świętokrzyska. Convenient change to M2 Metro line.
Przesiadasz się do linii M2, kieruj się strzałkami do przejścia na poziomie peronu.
Następna stacja Ratusz Arsenał.
Jesteśmy już na stacji metro Ratusz Arsenał. Teraz idziemy do tramwaju, aby pojechać na Starówkę. Tam wjeżdża jakiś inny pociąg. Proszę bardzo. No i kierujemy się już do tramwaju, nie wiem jakiego, albo autobusu. No, Widać.
Szybki zlot. Nie, chyba by to tak nie chodziło.
Nie. Oko. Idziemy już na przystanek metro Ratusz Arsenał i będzie tramwaj numer 4. Już chyba nawet tam wjeżdża, więc czekamy. A jednak wjeżdża tramwaj 23 w kierunku Czynszowej, ale tam dalej, więc trzeba trochę podejść do niego. Właśnie tutaj 23 kierunek Czynszowa.
Uwaga! Wysiadanie na jezdni.
Mind the cars, you are exiting to the roadway.
Obawiam się.
No.
Karolina, że może nie.
No. No.